I podążając tak dziarskim krokiem a, na, no już nie chcę zanudzać wszystkich, na basen oczywiście, na basen, chcę, e, chcę skomentować mój gif, który zamieściłem na początku i który tu jest w narożniku jeszcze. A, chcę przypomnieć wszystkim zwolennikom zielono-lewackich ideologii o końcu świata z powodu przegrzania, że mamy zimę. To są oczywiście te temperatury. Jasne, że to nie jest ta zima z Syberii, minus dwadzieścia, ale są minusowe temperatury i mamy zimę. Jedynie czego brakuje w Wiedniu, to śniegu, ale on jeszcze też będzie. I przy okazji, ale to już w innym filmiku, pokażę, jak się ślizgałem na <laughs> lodowisku prawdziwym, na zamarzniętym e, jeziorku, których jest wiele w Wiedniu w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli zupełnie niedawno. Była tak, taka ostra zima, taki mróz, który trwał prawie przez trzy miesiące, że wszystko pozamarzało. Okej, dosyć gadki. Pozdrawiam wszystkich i nie wierzcie w ciemę. Wierzcie w swój rozum i rozsądek. No a co? Co będę sobie żałował? Jestem na baseniku. No, aż w końcu dotarłem <laughs> do mojej stacji przeznaczenia i chcę powiedzieć, bo się ściemniło. Bo się ściemnia zimą dużo wcześniej. Nie jest jeszcze za późno. Chciałem powiedzieć wszystkim dobranoc. Oczywiście <laughs> zareklamować Bockbier, który już się skończył w austriackich sklepach, bo to jest piwo tak zwane świąteczne. Super, polecam wszystkim. I pamiętajcie, nie dajcie się ściemie klimatycznej i politycznej. Donald, ale nie Tusk, Donald Trump zwycięży. <laughs> Pozdrawiam również i Zielono-Lewackie Towarzystwo.